Zespoły, które o wielkich aspiracjach, mistrzowie Polski bez porażki.
Djordjević tymczasem, jak teraz zagrał z piłką do kosza.
To jeszcze nikomu nie zaszkodziło.
John Davis jednak trochę odstawał fizycznie, jeśli chodzi o drużynę z Wrocławia. A tymczasem Djordjević dobija z powietrza. Ściana. Pluta się z nim zderzył i dość powoli wraca do obrony, a Djordjević!
O, nie wierzę! Nie wierzę! Wielkie brawa!
Gray tutaj nie miał jak minąć w pierwsze tempo, więc się wycofał, a Djordjević uciekł za plecy Thompsonowi. Dwa wsady Djordjevicia w jednym przegrała miesiąc temu. 15 października, kiedy uległa na Torwarze Prometheasowi Patras w Lidze Mistrzów. Djordjević tymczasem, ale znowu rzuca za lekko. A Śląsk chce przyspieszać i Stefan Djordjević jest w dobrych pozycji. I jeszcze raz Djordjević najszybszy w ataku i jeszcze raz trafia Stefan Djordjević show w hali Orbita.
No będzie co wycinać dzisiaj.